To święty Franciszek kiedyś opowiadał swoim uczniom taką właśnie katechezę, mówi, wiecie, co to jest radość? A chcecie wiedzieć, poznać, co to jest radość doskonała? I wtedy posłużył się takim przykładem. Wyobraź sobie, wracasz po długiej podróży. Jesteś zmęczony, leje zimny deszcz. Jeszcze wieje lodowaty wiatr. Masz tylko jedno pragnienie, żeby dotrzeć do domu i żeby się przebrać, żeby zrobić sobie gorącą herbatę i odpocząć bezpieczny. Idziesz, docierasz do tego domu, jesteś już przemoknięta, zziębnięta, sopel lodu. Dochodzisz do tego domu, dzwonisz, żeby ci szybko domownicy otworzyli. Dzwonisz, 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 na początku nikt nie odpowiada. W pewnym momencie dalej dzwonisz, naciskasz na ten dzwonek, nie masz kluczy, naciskasz na ten dzwonek. W pewnej chwili otwiera się z góry okno i słyszysz znajomy głos domowników, którzy cię nie rozpoznają, myślą, że jesteś jakimś upiorem, uciekinierem, jakąś, jakąś kanalią, która się narzuca w nocy. Wynocha stąd, bo wezmę policję. Ale ty mówisz, to przecież to jestem ja, Robert, no nie poznajecie mnie, no otwierajcie. Jak nie przestaniesz, to cię zaraz obleję czym, czymś, gnido jedna. Przyszedłeś w nocy tutaj nam przeszkadzać. Wynocha stąd. Jeśli po tym wszystkim, co przeżyjesz, odkryjesz, że w sercu masz radość, to jest właśnie radość doskonała, bo ona pochodzi nie od ciebie, nie pochodzi od okoliczności, tylko pochodzi od Ducha Świętego, którego masz w sobie.